W świecie ogarniętym przez wirusa T H V ludzie rozpaczliwie szukali przewodnika. Wtedy pojawiła się Rada Ludzkości, która miała być głosem rozsądku pośród chaosu. Jej powstanie zapowiadano jako nowy początek, wspólne dowództwo państw, naukowców i wojskowych, które miało ocalić cywilizację przed całkowitym upadkiem. Ale gdy spojrzymy na dzisiejsze ruiny Villedor, trudno dostrzec ślady zwycięstwa. Mury wciąż stoją, lecz świat poza nimi pogrążył się w ciszy. Rada miała być arką ratunku, a dała tylko iluzję ocalenia, ocalając nielicznych kosztem wielu. To właśnie paradoks Rady budzi najwięcej pytań. Była organizacją, która miała scalić ludzkość, a zapisała się w pamięci jako ta, która ją ostatecznie podzieliła. A ja jestem Kelipto, twój przewodnik po cyfrowym świecie rozrywki i w dzisiejszym materiale przyjrzymy się bliżej Radzie Ludzkości, jej początkom, decyzjom i dziedzictwu, które do dziś kształtują uniwersum Dying Light. I jeżeli podoba Ci się taki format, to świetnie się składa, bo nowe materiały wrzucam od dwóch do trzech razy w tygodniu, a także jeżeli jeszcze nie widziałeś moich poprzednich materiałów z serii o Dying Light, to gorąco polecam się zapoznać, bo jest warto. A teraz
If you want to hike and play, Castor Woods is right away. Grab your boots, your bag, your snack. Just don't forget to watch your back.
zaczynajmy. Rada Ludzkości była nadzwyczajnym ciałem rządowym powołanym w ostatnich godzinach Starego Świata, by scentralizować wysiłki ocalałych państw w walce z wirusem. Oficjalnie utworzono ją w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z inicjatywy garstki przywódców państw, czołowych naukowców G R E oraz dowódców wojskowych ocalałych armii. Jej siedzibą stało się miasto Villedor, ostatnia bezpieczna metropolia w Europie, niemal wolna od infekcji dzięki surowej kwarantannie i izolacji. To właśnie tam, za murami, które początkowo miały być grobowcem miasta, a okazały się jego zbawieniem, zgromadzili się ostatni przedstawiciele globalnych władz. Mandat Rady był ambitny: ocalić to, co zostało z ludzkości, skoordynować akcje ratunkowe, badania nad lekarstwem i utrzymać zalążki cywilizacji przy życiu. Zgodnie z komunikatami prasowymi tamtego okresu, Rada Ludzkości przedstawiła się jako światło w ciemności, gwarant przetrwania gatunku ludzkiego za wszelką cenę. Do jej oficjalnych zadań należało między innymi tworzenie humanitarnych centrów pomocy, organizacja korytarzy transportowych z żywnością i lekami oraz opracowanie ogólnoświatowej strategii walki z pandemią. Faktycznie to Rada Ludzkości przejęła rolę globalnego rządu ratunkowego, tak zwanego rządu ocalenia. W jej skład weszli między innymi przedstawiciele ocalałych państw, zwani Partią Narodów, takich jak Rosja, Francja, Niemcy, czy nawet nowo powołane państwo o nazwie Nowa Brytania. Obok polityków w Radzie zasiedli też najwyżsi rangą oficerowie armii, połączonych sił zbrojnych tych krajów oraz delegaci organizacyjni G R E na czele z doktor Katsumi Kobayashi, główną oficer medyczną G R E. Jako trójstronna struktura miała łączyć wiedzę naukową, autorytet rządów i siłę militarną w jednym celu – powstrzymać szerzącą się zagładę. Od początku jednak nad działalnością Rady wisiał cień niepewności i manipulacji.
Oficjalne komunikaty brzmiały krzepiąco, ale rzeczywistość szybko zaczęła rozmijać się z propagandą. Coraz częściej pojawiały się pytania, kto tak naprawdę pociąga za sznurki w Radzie. Czy decyzje podejmowane w zaciszu Villedoru faktycznie służyły wszystkim ocalałym, czy raczej ratowały tylko wybrańców? Informacje o działalności Rady były szczątkowe i ściśle kontrolowane. Zwykli ludzie poza murami miasta wiedzieli o niej tyle, ile przekazało im wojskowe radio lub plotki. A plotki rodziły się masowo. Wielu wierzyło, że Rada ukrywa przed światem istotne fakty, na przykład winę G R E za wybuch epidemii. Już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku krążyły przecież doniesienia, że G R E potajemnie zleciła firmie farmaceutycznej badania nad przemianą wirusa Haran w broń biologiczną. Gdy wirus rzeczywiście wydostał się z laboratorium G R E pod Genewą i przeobraził się w śmiercionośną odmianę T H V, zaufanie do tej organizacji legło w gruzach. Mimo to właśnie G R E stanowiło naukowe ramię Rady Ludzkości, dla jednych ostatnią nadzieją nauki, dla innych grono morderczych doktorów odpowiedzialnych za cały kryzys. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, to polecam Ci obejrzeć mój materiał o G R E. Wracając do Rady Ludzkości, już od zarania swojego istnienia balansowała więc między rolą wybawcy a podejrzanej elity, w której intencje nie wszyscy wierzyli i ufali. Między rokiem dwa tysiące dwudziestym trzecim a dwudziestym czwartym Rada Ludzkości stanęła przed szeregiem dramatycznych decyzji. Każda z nich niosła ze sobą moralne dylematy, kogo poświęcić, aby ktoś inny ocalał. Cena przetrwania okazała się przerażająco wysoka. Oto niektóre z najważniejszych posunięć Rady oraz związane z nimi kontrowersje. Jeszcze zanim powstała Rada Ludzkości, świat reagował na epidemię T H V tworzeniem kordonów sanitarnych. Przykładem jest Haran, który w dwa tysiące piętnastym został otoczony murem, by wirus nie rozprzestrzenił się poza miasto. Gdy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pojawiła się nowa odmiana wirusa, działania te zaczęto stosować w skali globalnej. Według zapisków w grze do połowy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku całe państwa, między innymi Węgry, Chorwacja, Portugalia, Austria i Finlandia, zostały uznane za całkowicie stracone. Niektóre rządy podejmowały dramatyczne środki, na przykład Pakistan miał użyć broni atomowej w regionie Jammu, próbując powstrzymać falę infekcji. W takiej atmosferze chaosu Rada Ludzkości skupiła się na utrzymaniu Villedoru jako ostatniej twierdzy. Miasto zostało hermetycznie odizolowane i wzmocnione, a dostęp kontrolowany. Relacje w materiałach wskazują, że przyjmowano jedynie wybrane osoby, głównie specjalistów i ludzi mogących wnieść coś do obrony miasta, podczas gdy reszta pozostawała poza murami. Tysiące uchodźców koczowało tam w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, co wywołało ogromne napięcia i poczucia niesprawiedliwości. W praktyce Rada stawiała na przetrwanie enklawy kosztem reszty. Trzymanie bezpieczeństwa w Villedor wiązało się z drakońskimi środkami. Rada, a zwłaszcza dowództwo wojskowe, przyjęło zasadę zero tolerancji dla wszelkich zagrożeń wewnętrznych. Najbardziej wstrząsający przykład to tak zwana masakra marcowa. szóstego Marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku żołnierze pod dowództwem pułkownika Chrisa Williamsa otworzyli ogień do cywilów na ulicach Villedoru. Zastrzelono sześćdziesiąt cztery osoby, mieszkańców, którzy protestowali przeciw godzinie policyjnej i konfiskacie ich prywatnej broni. To krwawe tłumienie protestu przeszło do legend jako akt bezwzględnego okrucieństwa, który nadał Williamsowi przydomek Rzeźnik. W grze nadal możemy usłyszeć echa tego wydarzenia. Postacie wspominają marcową masakrę, kiedy to wojsko Rady strzelało do własnych obywateli w imię porządku. Decyzja o rozbrojeniu ludności cywilnej miała zapobiec buntowi i zachować cenne zapasy amunicji dla wojska, ale sposób, w jaki ją wyegzekwowano, sprawił, że wielu mieszkańców zaczęło postrzegać armię Rady nie jako obrońców, lecz okupantów. Kogo oni tak naprawdę chronią? Pytali z goryczą ludzie, widząc trupy na bruku Villedoru. Równolegle do decyzji politycznych i wojskowych Rada Ludzkości wspierała badania G R E, które miały przynieść przełom w walce z wirusem. Historia naukowych prób nie była jednak wolna od kontrowersji. Jeszcze zanim powstała sama Rada, doktor Waltz prowadził w sekrecie brutalne eksperymenty na dzieciach, w tym na Aidenie i jego siostrze, próbując stworzyć odporność na T H V. G R E przerwało te działania i odsunęło Waltza, ale jego metody na długo rzuciły cień na reputację całej organizacji. Po dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku badania kontynuowano już pod nadzorem Rady. Doktor Katsumi Kobayashi ogłosiła pierwszy sukces, formułę T H V Gen Mode, która potrafiła niszczyć zakażone komórki D N A. Mogła być podstawą szczepionki, a może nawet i leku. Jednak niemal natychmiast pojawił się spór o jej przeznaczenie. Generał Pratt zażądał, aby próbki trafiły do wojska i zostały wykorzystywane w testach jako broń. Naukowcy protestowali, wskazując, że prace są zbyt wczesne, ale decyzja Rady była jednoznaczna. Głosy wojskowych i część polityków przeważyły. W ten sposób projekt, który miał symbolizować nadzieję na ratunek, został podporządkowany logice walki. Gen Mode zamiast być fundamentem lekarstwa, stał się eksperymentalnym środkiem bojowym. To, co mogło ocalić w rękach zdesperowanego dowództwa, zaczęło przypominać kolejną broń masowego rażenia i zwiastowało katastrofę, do której wkrótce doszło. A jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej na temat Gen Mode, to polecam obejrzeć mój odcinek o Czarnym Poniedziałku. Kulisy obrad Rady ujawniają, jak bezlitośnie musiano dokonywać selekcji tych, którym udzieli się pomocy. Racjonowanie żywności i zasobów stało się koniecznością. Priorytet mieli mieszkańcy Villedor i jednostki o strategicznym znaczeniu. Wojsko przejmowało kontrolę nad magazynami i gospodarstwami, aby scentralizować dystrybucję. Podczas obrad pojawiały się żądania generała Prata, aby podporządkować mu G R E i badania nad potencjalnym lekarstwem, tak aby decyzja o tym, kto dostanie ewentualny środek, należała do wojska. Z notatek wynika, że już w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na sesji Rady podawano dramatyczne liczby. Mówiono o ponad dwóch milionach zgonów tygodniowo w Europie. W tym kontekście ofiary przestawały być jednostkami, a stawały się statystyką. Decyzje o tym, kogo ewakuować, kogo wspierać, a kogo pozostawić, podejmowano z zimnym pragmatyzmem, co w oczach wielu czyniło z Rady nie tyle wybawców, ile ludzi grających w okrutną grę liczb.
Ludzkość stała się pionkiem na szachownicy globalnych strategów, którzy zza bezpiecznej kurtyny wydawali wyroki. Rada Ludzkości od początku działała w aurze tajemnicy. Oficjalne komunikaty podkreślały jedność i ofiarność, lecz rzeczywistość coraz częściej rozmijała się z propagandą. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdy ogniska T H V pojawiały się także w obrębie Villedor, zamiast ostrzec mieszkańców, generał Pratt nakazał wstrzymanie transmisji z wieży V N C. Zamiast przejrzystości cisza i kontrola informacji. Zapiski z obrad sugerują, że członkowie Rady sprzeciwiający się tej polityce byli odsuwani, a nawet aresztowani. Jedną z nielicznych, która próbowała przełamać zmowę milczenia, była dziennikarka Clarissa Mortimer. Jej komunikat nie został jednak nadany, zachowało się jedynie nagranie, w którym oskarżała Radę o ukrywanie prawdy i tworzenie centrów segregacji, gdzie zakażeni mieli znikać bez śladu. Nieufność mieszkańców szybko przerodziła się w gniew. Propaganda wojskowa kierowała go przeciw naukowcom z G R E, obwiniając ich za powstanie wirusa i brak postępów w badaniach. Latem dwa tysiące dwudziestego czwartego emocje eksplodowały. Tłum wtargnął do laboratorium doktor Katsumi Kobayashi, przedstawicielki G R E w Radzie, i zlinczował ją. Jej śmierć stała się symbolem upadku idei, że Rada Ludzkości mogła ocalić cywilizację. Radę Ludzkości można porównać do globalnego rządu działającego zza kulis, władzy zza kurtyny. Jej istnienie budzi skojarzenia z różnymi instytucjami, a także różnymi motywami znanymi nam dobrze z popkultury, a także z naszej rzeczywistości. W pewnym sensie Rada pełniła rolę kryzysowego odpowiednika O N Z czy też W H O, próbując skoordynować działania w skali światowej podczas katastrofy, jednak w odróżnieniu od tych jawnych organizacji, Rada Ludzkości działała w warunkach upadku porządku publicznego, praktycznie bez kontroli społecznej. Była bardziej takim pułkiem ocalałych niż demokratycznym forum narodów. Losy Rady Ludzkości przypominają wątki z gier i wielu filmów w sumie. Przykładowo przychodzi pierwsze co przychodzi to jest Umbrella Corporation z serii Resident Evil, która również miała swój tajny wysoki zarząd, który z ukrycia decydował o losie świata. W filmowym uniwersum Resident Evil Wysoka Rada Umbrelli posunęła się nawet do zaplanowania apokalipsy, niczym biblijnego potopu czy też końca świata, jaki widzimy właśnie w Dying Light, by oczyścić świat i odbudować go dla garstki wybranych. Choć Rada Ludzkości oficjalnie pragnęła zapobiec zagładzie, niektórzy mogli się zastanawiać, czy w praktyce nie skończyło się podobnie, ocaleni wybrańcy przetrwali Villedor, podczas gdy reszta ludzkości zginęła. Kolejnym według mnie świetnym przykładem i porównaniem jest tutaj Enklawa z Fallouta. Sekretna kontynuacja dawnego rządu U S A, można by rzec państwo w państwie, które po wojnie nuklearnej działało według własnego planu dla ludzkości, często okrutnego. Podobnie jak Enklawa, Rada Ludzkości składała się z niedobitków dawnych elit rządowych i wojskowych, roszczących sobie prawo do decydowania za wszystkich ocalonych. Natomiast jeżeli wejdziemy na terytorium teorii spiskowych, to Rada Ludzkości idealnie wpisuje się też w popularne do teorie o tajnych elitach rządzących światem typu Illuminaci czy też Nowy Porządek Świata. Dla wielu zwykłych ludzi w uniwersum Dying Light istnienie takiej globalnej rady mogło wydawać się niemal mitem. W warunkach zerwanej komunikacji i chaosu łatwo było sobie wyobrazić, że gdzieś daleko jacyś możni i bogaci decydują, kto przeżyje, a kto zostanie poświęcony. Plotki przedstawiały Radę jako grupę masonów nowej ery, którzy siedzą bezpiecznie za murami Villedoru, pociągając za sznurki na cały świat. Ciekawym odniesieniem Również może być tutaj Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego, w skrócie WRON, z okresu stanu wojennego między osiemdziesiątym pierwszym a osiemdziesiątym trzecim rokiem u nas w Polsce. Nazwa, można by rzec, brzmi szlachetnie, wręcz ocalenie narodowe, ale w rzeczywistości WRON była nielegalnym organem junty wojskowej sprawującej władzę w czasie stanu wojennego, symbolem represji, a nie wybawienia. Rada Ludzkości z Dying Light natomiast wydaje się duchowo pokrewna temu historycznemu paradoksowi. Również powołano ją niby w imię ratunku, a ostatecznie kojarzyła się z autorytarną władzą, która dla większego dobra ogranicza prawa obywateli i ukrywa prawdę. Wszystkie te porównania uwydatniają jeden fakt. Rada Ludzkości dysponowała niemal absolutną władzą w kryzysie, a takie sytuacje zawsze rodzą pokusy i ryzyko nadużyć. Rada obradowała za zamkniętymi drzwiami, komunikując światu tylko tyle, ile uznała za stosowne. Nie było już wolnych mediów ani instytucji kontrolnych, które patrzyłyby jej na ręce. W praktyce garstka ludzi w Villedor decydowała o losie milionów i to bez demokratycznej legitymacji, bo przecież stare rządy upadły, a nowego porządku nikt nie zdołał ustanowić w sposób zgodny z wolą społeczeństw. Taka koncentracja władzy miała przynieść szybkie, zdecydowane działania w imię przetrwania, ale jak pokazuje historia, władza absolutna w dobie kataklizmu prędko zamieniła się w tyranię strachu i kontroli. Historia Rady Ludzkości jest bogata w znaczenia i symbole, które skłaniają do głębszej refleksji. Ta ostatnia Rada Ludzkości to w istocie opowieść o nadziei i desperacji, o ambicji zbawienia i goryczy upadku. Jak już sama nazwa Rada Ludzkości brzmi dość podniośle, przywodząc na myśl jakiś ostateczny trybunał cywilizacji. W obliczu apokalipsy grupa ludzi zamknięta w arce, bo jakby nie patrzeć, Villedor stał się taką arką przymierza, decydowała, kto dostąpi zbawienia, a kogo pochłonie potop wirusa. Ten obraz ma w sobie coś z biblijnego sądu ostatecznego. Rada była niczym boski sąd złożony ze śmiertelników, ważyła ludzkie losy, podejmowała decyzje życia i śmierci, trochę jak aniołowie zagłady oddzielający zbawionych od potępionych. Porównanie do biblijnej narracji nasuwa się też, gdy spojrzymy na efekt końcowy. Z całej ludzkości ocalała garstka wybranych, pasażerowie tej metaforycznej arki właśnie, podczas gdy miliardy zginęły. Ta wybiórcza łaska budzi pytanie, czy Rada Ludzkości rzeczywiście ocaliła człowieczeństwo, czy jedynie stworzyła elitarny azyl, pozostawiając resztę na pastwę losu. Także dla porównania w Resident Evil pamiętna Rada Umbrelli świadomie wybrała podobny scenariusz, wywołała apokalipsę, chciała ją przeczekać w krypcie, a dokładniej w ulu i zaludnić świat na nowo wybrańcami, jak już wcześniej wspomniałem. W Dying Light intencje były odwrotne, powstrzymać zagładę, lecz ironia losu sprawiła, że finał wyglądał niemal jak realizacja tamtego diabolicznego planu. Rada Ludzkości w pewnym sensie dokonała sądu nad ludzkością, jej działania zdecydowały, kto przetrwa, a kogo pochłonie potop T H V. W początkach istnienia Rady Ludzkości ludzie rozpaczliwie potrzebowali nadziei. Wizja, że ocalałe autorytety zebrały się, by nas uratować, była kojąca niczym balsam dla zrozpaczonych społeczeństw. Psychologicznie posiadanie takiej centralnej władzy mogło dać ludziom poczucie bezpieczeństwa. Skoro istnieje plan i przywódcy, nie wszystko jest jednak stracone. Jednak ta sama nadzieja łatwo przeradza się w desperację, gdy oczekiwania zostają zdradzone. W miarę jak miesiące mijały, a sytuacja się pogarszała, nastrój euforii ustąpił miejsca frustracji.
Każda nieudana akcja Rady, każda zatajana klęska podniszczały morale ocalałych. Gdy prawda o porażkach i kłamstwach wyszła na jaw, nastąpiło gwałtowne odwrócenie emocji. Zaufanie przerodziło się w gniew. Ludzie, którzy wczoraj oddaliby życie wierząc w Radę, dziś chwycili za kosy przeciw jej emisariuszom. To klasyczny mechanizm psychologiczny w skali makro. Zawiedziona nadzieja rodzi skrajną rozpacz, a ta szuka winnych. Rada Ludzkości stała się kozłem ofiarnym, symbolem zawiedzionych obietnic. Desperacja popchnęła zarówno rządzących, jak i rządzonych do działań skrajnych i niszczycielskich. Generał Pratt, czując, że grunt pali mu się pod stopami, sięgał po coraz brutalniejsze środki, co tylko nakręcało spiralę przemocy. Ocaleli zaś, czując się oszukani, wpadli w szał niszczenia wszystkiego, co kojarzyło się z dawnym porządkiem. Stąd lincze na naukowcach G R E, czy też bunty przeciw wojsku. Historia Rady pokazuje, jak cienka granica oddziela właśnie nadzieję od desperacji. Mówi się, że władza absolutna deprawuje absolutnie i tak też stało się w sumie w przypadku właśnie tej Rady. Początkowe intencje ratowania ludzkości szybko ustąpiły miejsca autorytarnym praktykom. Brak przejrzystości, decyzje poza prawem i pełna kontrola wojska uzasadniane stanem wyższej konieczności. Wewnątrz Rady narastał konflikt między naukowcami a wojskowymi. Generał Pratt stopniowo eliminował przeciwników i w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego przeprowadził wewnętrzny przewrót. Odciął łączność, uwięził niewygodnych członków i ogłosił twarde rządy wojskowe. Zamiast porządku przyniosło to jednak chaos. Bunty cywilów, podziały w armii i narastająca przemoc. Do końca roku Pratt był izolowany i znienawidzony, aż w końcu obalony. Prawdopodobnie zginął w przewrocie, jednak nie mamy dokładniej informacji na ten temat. Jego miejsce zajął Williams, a wkrótce przeciwstawił mu się też major Jack Matt. Zjednoczenie ludzkości ustąpiło miejsca wojnie domowej, podczas gdy wirus nadal zbierał swoje żniwo. I finalnie mamy paradoks. Rada powstała, by zjednoczyć ludzkość przeciw wirusowi, a doprowadziła do sytuacji, gdzie ludzie zaczęli zabijać się nawzajem o władzę, podczas gdy wirus wciąż zbierał swoje żniwo. Można zadać pytanie, czy istniała inna droga? Czy gdyby Rada była bardziej przejrzysta, bardziej demokratyczna, losy świata potoczyłyby się inaczej? Być może jednak w realiach tak skrajnych każda centralizacja władzy kończy się prędzej czy później tyranią i buntem. W Dying Light Rada Ludzkości okazała się kolosem na glinianych nogach. Od środka rozsadzały ją konflikty i nadużycia, a z zewnątrz podmywał gniew ludzkości, którą rzekomo miała ocalić. Upadła, pozostawiając po sobie pytanie, czy mogło być inaczej, czy też absolutna władza w kryzysie zawsze prowadzi do katastrofy. Choć Rada Ludzkości rozpadła się już dawno przed wydarzeniami Dying Light dwa, jej duch wciąż unosi się nad światem gry. Decyzje Rady odcisnęły trwałe piętno na życiu ocalałych, zarówno w wymiarze materialnym, jak i społecznym. Dzisiejszy kształt Villedoru to spuścizna działań Rady. Do tego dochodzą infrastruktury przejęte przez wojsko, wieże ciśnień, elektrownie czy też magazyny. Najbardziej dramatycznym śladem pozostaje jednak Czarny Poniedziałek, gdy użycie T H V Gen Mode doprowadziło do śmierci około połowy populacji miasta i powstania skażonych żółtych stref. To wydarzenie symbolicznie zakończyło epokę dawnej cywilizacji i przypieczętowało reputację Rady jako organizacji, a także G R E Jako organizacji, której środki zniszczyły więcej niż ocaliły. Dzisiejsze frakcje są bezpośrednim dziedzictwem ostatnich dni Rady Ludzkości. Renegaci wywodzą się z lojalnych żołnierzy pułkownika Williamsa, którzy po przegranej wojnie domowej stali się rozbitą, brutalną grupą na marginesie miasta. Stróżowie prawa natomiast to kontynuacja armii Jacka Mata, która po Czarnym Poniedziałku przekształciła się w siłę porządkową, głoszącą hasła odbudowy i dyscypliny. Obie frakcje pokazują, że wewnętrzne podziały Rady nie zniknęły, przerodziły się w nowe formy władzy. Patrząc z perspektywy czasu, Rada Ludzkości na pewno nie jest iluzją czy też mitem pośród ocalałych. Choć po jej rozpadzie świat popadł w jeszcze większy mrok, to trudno powiedzieć, by jej istnienie nie zrobiło różnicy. Wręcz przeciwnie, paradoksalnie zrobiło ogromną różnicę, tylko nie taką, jakiej by chciano. Gdyby nie Rada, Villedor być może upadłoby już w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, jak inne miasta. To dzięki rygorystycznym działaniom Rady miasto przetrwało trochę dłużej jako ostatni bastion. Ale z drugiej strony skutki uboczne jej rządów sprawiły, że upadek, gdy nadszedł, był jeszcze bardziej krwawy i traumatyczny. Rada przedłużyła życie resztek ludzkości o kilkanaście miesięcy, ale czy w tym czasie znalazła prawdziwe rozwiązanie? Otóż nie. Lekarstwa nie opracowano, choć były przebłyski postępu, a społeczność Villedor i tak doświadczyła głodu, przemocy i ostatniej masakry chemicznej. Można więc argumentować, że Rada tylko przedłużyła cierpienie ocalałych zamiast je ukrócić. Jednak dla tych, którzy dzięki niej przeżyli, na przykład garstka mieszkańców chronionych przed pierwszą falą wirusa, Rada była realna i ważna, ocaliła im życie, dała szansę doczekać lepszych dni, nawet jeśli te dni wciąż były mroczne. Dziedzictwo Rady jest zatem dwuznaczne. Jest to przestroga przed zawierzeniem losu ludzkości w ręce nielicznych oraz jednocześnie dowód, że w najczarniejszej godzinie ludzie potrafią się zorganizować, choćby ich wysiłek ostatecznie zawiódł. Rada Ludzkości miała być ratunkiem, ostatnią radą, która ocali człowieka przed zagładą. Zamiast tego stała się kolejnym rozdziałem dramatu. Z wielkich nadziei zrodziły się wielkie tragedie. Świat Dying Light pogrążony jest w ruinie, a pytanie pozostaje otwarte, czy Rada Ludzkości naprawdę miała ocalić człowieka, czy tylko przedłużyć jego cierpienie. Tym oto pytaniem kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że ten materiał się wam spodobał i jeżeli tak, no to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, subskrypcji, a także podbić materiał. To naprawdę pomaga w rozwoju kanału. A wy co uważacie na temat właśnie Rady Ludzkości? Czy myślicie, że może coś tam przetrwało z Rady, tak samo jak z G R E? Na to pytanie mam nadzieję, że może coś się dowiemy w The Beast. Zobaczymy. A The Beast, jakby nie patrzeć, już za dziesięć dni ma wyjść, także trzeba czekać. A tymczasem do usłyszenia, do następnego razu i cześć!